Jeśli organizujecie Państwo przerwę wakacyjną w przedszkolu, no to organizujecie ją Państwo w ten sposób, że we wrześniu najpóźniej pewnie informujecie Państwo rodziców i jeszcze macie odpowiedni zapis w umowie z rodzicami, informujecie Państwo rodziców, kiedy ta przerwa wakacyjna będzie następowała, tak? Czyli jakby umowa musi zawierać taką informację, że ta przerwa wakacyjna będzie w miesiącach wakacyjnych i że ona będzie trwała ileś, dwa tygodnie, trzy tygodnie albo trzydzieści dni, prawda? Czyli to jest w umowie i dalej w umowie wskazujecie Państwo jasną informację, jeśli to jest umowa na czas nieokreślony, do którego dnia danego roku szkolnego i którego miesiąca danego roku szkolnego ten rodzic będzie miał precyzyjną informację, kiedy w Państwa przedszkolu ta przerwa wakacyjna będzie, prawda? Do końca września e, najczęściej informujecie Państwo rodziców, kiedy, najpóźniej do końca września, kiedy ta przerwa wakacyjna w Państwa jednostce oświatowej jest planowana, prawda? Za każdym razem pamiętajcie Państwo, że te zapisy umowy no, są dla Państwa przedmiotowo istotne, no, żeby rodzic nie miał roszczenia, prawda, że on się tutaj spodziewa tego, że jednostka oświatowa będzie realizowała, będzie otwarta przez cały rok szkolny, czyli od pierwszego września do trzydziestego pierwszego sierpnia.